Dominika Ostałowska zszokowała ostatnio swoich fanów metamorfozą, wrzuciła zdjęcie z planu serialu M jak miłość, na którym gołym okiem można zobaczyć przemianę. Z czego ona wynika i jak zareagowali fani. Dominika Ostałowska to jedna z najbardziej rozpoznawalnych polskich aktorek. Swoją karierę rozpoczęła na deskach teatru, gdzie zdobyła uznanie krytyków. Jej talent aktorski szybko został doceniony również przez widzów filmowych. Ostałowska jest laureatką wielu prestiżowych nagród, w tym Orłów za rolę pierwszoplanową i drugoplanową. Największą popularność przyniosła jej rola Marty Mostowiak w serialu M jak miłość, którą wciela się od początku istnienia produkcji. Dzięki tej roli stała się jedną z najbardziej lubianych polskich aktorek, a jej życie prywatne stało się przedmiotem zainteresowania mediów. Oprócz pracy na planie serialu, Ostałowska nadal aktywnie działa w teatrze i podejmuje się nowych wyzwań aktorskich. Choć kojarzona głównie z rolą Marty, Dominika Ostałowska to aktorka o wielu umiejętnościach. Zagrała w znakomitych polskich filmach, udowadniając, że jest jedną z najciekawszych postaci w branży. Jej charyzma, talent i profesjonalizm sprawiają, że jest postacią niezwykle inspirującą dla młodych aktorów. Prywatnie Ostałowska jest szczęśliwą żoną i matką, co jeszcze bardziej dodaje jej uroku. Życie prywatne Ostałowskiej od zawsze budziło duże zainteresowanie mediów. Jest córką również znanych postaci świata show biznesu, aktora Ryszarda Ostałowskiego i dziennikarki Ireny Ostałowskiej. Niestety, jej rodzice rozwiedli się, gdy była jeszcze mała, co niewątpliwie odcisnęło swoje piętno na jej dzieciństwie. Mimo trudnych początków Dominika Ostałowska zbudowała udaną karierę aktorską. Jej życie prywatne również było bogate w wydarzenia. Była żoną aktora Huberta Zduniaka, z którym ma syna, Huberta Juniora. Niestety, ich małżeństwo zakończyło się rozpadem, a powodem było głośny wówczas romans aktorki z reżyserem Mariuszem Malcem. Po tych burzliwych doświadczeniach Dominika Ostałowska starała się skupić na wychowywaniu syna i swojej karierze zawodowej. Dominika Ostałowska jakiś czas temu udzieliła wywiadu, w którym zdradziła, dlaczego od wielu lat toczy ciągłą walkę z wagą. Pragnienie odzyskania zdrowia i energii skłoniło gwiazdę do podjęcia radykalnej zmiany nawyków żywieniowych. Wybrała dietę paleo, która eliminuje produkty przetworzone i skupia się na naturalnych składnikach, takich jak chude mięso, ryby i różnorodne warzywa. Miałam za dużo pracy, za mało snu i serce zaczęło mi bić w tempie 210 uderzeń na minutę, czyli 3 razy szybciej niż powinno, wyjawia w pytaniu na śniadanie. Kilka miesięcy temu pojawiły się informacje o tym, że aktorka, dzięki zmianom w diecie, zrzuciła 10 kg. Najnowsze zdjęcie opublikowane na Instagramie sugeruje, że to dopiero początek jej przemiany, ponieważ artystka wygląda jeszcze szczuplej. Fani są zachwyceni, a jak wam podoba się metamorfoza Dominiki Ostałowskiej?